Cześć, witam Cię serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dziś porozmawiamy o czymś, co dotyczy każdego z nas. O czymś, co towarzyszy nam codziennie, a mianowicie o zmianach. Jedyną stałą rzeczą w życiu jest zmiana, powiedział dawno temu Heraklit z Efezu. Te słowa, mimo że mają ponad dwa tysiące lat, nie straciły na aktualności. Witam w kolejnym odcinku podcastu. Kłania się Szymon Dobik z podcastu i bloga skrzywdzone dziecko kropka p l, przeznaczony głównie dla dorosłych dzieci alkoholików i dorosłych dzieci z rodzin dysfunkcyjnych, na których przybliżam zagadnienia związane z tymi syndromami. Pozwalam je lepiej zrozumieć i łatwiej z nimi sobie radzić. Ten podcast może istnieć i rozwijać się dzięki patronom i patronkom oraz ich zaangażowaniu. Każdemu bardzo, bardzo dziękuję za wkład i dobre serce. Jeżeli Ty też uważasz, że warto zostać patronem Skrzywdzonego Dziecka, możesz wesprzeć moją twórczość w serwisie patronite kropka p l łamane na Szymon Dobik. Zmiany są wokół nas. W każdej sekundzie dzieje się coś nowego. Coś się przesuwa, zmienia się światło, zapach, myśl. Większości z tych zmian nawet nie dostrzegamy, ale kiedy pojawiają się zmiany większe, zauważalne, często wcale nie witamy ich z otwartymi ramionami. Bądźmy szczerzy, większość z nas źle znosi zmiany, zwłaszcza te nagłe, które wywracają nasze przyzwyczajenia do góry nogami. I właśnie z takimi zmianami my ludzie często mamy problem, bo choć zmiana to część życia, to jednak bywa dla nas trudna. Lubię sięgać po przykłady, bo to właśnie dzięki nim łatwiej sobie wyobrazić, o co tak naprawdę chodzi. Wyobraź sobie szkołę, te stare, znajome ławki. Większość z nas miała swoje ulubione miejsce, zawsze blisko najlepszego kumpla albo przyjaciółki, albo na końcu sali z daleka od nauczyciela. Tam było nasze bezpieczne terytorium, tam czuliśmy się bezpiecznie i nagle nauczyciel postanawia nas przesadzić. Dlaczego? Czasem zagadanie, czasem dla zasady, czasem po prostu, bo tak. I nieważne jaki był powód, najważniejsze było to, że ktoś nagle zmienił coś, co wydawało nam się pewne i stabilne. Mi również takie przesadzanie się przytrafiło. Nie było tego dużo, lecz sam pamiętam, jak byłem wtedy zły, jakby ktoś zabrał mi część mojego świata. I choć to niby drobnostka, przesunięcie zaledwie o kilka metrów w prawo czy w lewo, w środku czułem bunt i opór i byłem bardzo, bardzo niezadowolony. Jestem pewien, że kiedy wracasz autem do domu, czy też z pracy, czy z uczelni, czy choćby od babci kilka ulic dalej, zawsze wybierasz tę samą trasę, bo tak jest wygodniej, bo znasz każdy zakręt, każde skrzyżowanie czy dziurę. I pewnie nawet nie zauważasz, ile mijasz po drodze znaków drogowych. One się jednak co jakiś czas zmieniają.
Tu dadzą nowe ograniczenie prędkości, może nowy zakaz parkowania, a gdzie indziej nowe przejście dla pieszych. Ale my niejako tego nie dostrzegamy, bo nasz mózg działa już automatycznie. Ale wystarczy, że pewnego dnia pojawi się znak droga zamknięta, objazd. Od razu to widzisz. I co wtedy czujesz? Myślisz sobie, super, w końcu naprawią te dziury, w końcu będzie równo, może pojawią się nowe pasy, a może nawet dodatkowe miejsca parkingowe. No właśnie. Brzmi znajomo? Jesteś wtedy taki zadowolony, taki pełen wdzięczności dla ekipy remontowej? Cóż, zostawiam Cię bez odpowiedzi, bo wiem, że masz swoją i doskonale wiesz, jak zareagujesz. Innym obrazem zmian, który często mam przed oczami, jest akwarium. Czasem siadam i po prostu patrzę na ryby, jak pływają. I choć na pierwszy rzut oka wydaje się, że panuje tam spokój, to pod powierzchnią wody wciąż coś się dzieje. Ruch, drobne korekty kierunku, szybkie zrywy. Cały czas coś się zmienia. Nawet w tej małej, zamkniętej przestrzeni ruch i zmiana są nieuniknione. Podobnie mam z piekarnikiem. Gdy piekę ciasto, uwielbiam ten moment, kiedy zaglądam przez szybkę. Ciasto rośnie, pęka, zmienia kolor, pachnie coraz intensywniej. To taki mały spektakl fizyki, chemii i ciepła. I znów zmiana. Stały, nieustający proces. Nawet w tak prostych, codziennych czynnościach życie pokazuje, że wszystko płynie, że nic nie stoi w miejscu. Często mówi się, że upływ czasu najlepiej widać po dzieciach. Coś w tym jest. Jeśli masz dzieci, doskonale to zrozumiesz. A jeśli jeszcze nie, to uwierz mi na słowo. Dzieci potrafią świetnie pokazywać nam, jak czas i wszystko się wokół nas zmienia. Dzieci obrazują przykład nieustannych zmian. I to niekończąca się opowieść o zmianach. Zaczyna się niewinnie, od przewijania, karmienia, pierwszych kroków, a potem? Potem robi się tylko ciekawiej i czas coraz bardziej przyspiesza. Dzisiaj chcą uczyć się nasze dzieciaki angielskiego, za kilka miesięcy hiszpańskiego, a za chwilę mandaryńskiego, bo to język przyszłości. Może takie słowa pewnego dnia usłyszysz od swojego dziecka. Wczoraj przyjaciółkami były Martyna, Zuzia i Basia, a dziś to już Paula i Julka. A jutro? Kto wie? Plan na rodzinny wyjazd rowerowy. Świetny pomysł rano albo wczoraj wieczorem, ale gdy przychodzi dzisiejsze popołudnie, synowie już grają z kolegami, córka ma zły dzień i rozmawia z koleżanką przez telefon. A my, rodzice? No cóż, chwilowo na liście priorytetów spadamy na dalszy plan. Praca to kolejny przykład nieustannych zmian. Miejsce, które wielu z nas kojarzy się ze stabilnością, powtarzalnością, pewną rutyną i wieloma innymi stałymi czynnikami. Ale czy na pewno? Bo nawet tam, gdzie codziennie chodzimy do tego samego biura, zmiany potrafią zaskakiwać. Jeszcze w zeszłym tygodniu dzieliłem biurko z kolegą. Dziś siedzi tam koleżanka. A za tydzień może przeniosą nas do innego pomieszczenia, bo rusza od dawna odkładany remont. Krążą plotki. Szefostwo się zmienia. Nowy dyrektor podobno już podpisuje papiery.
I tak dalej, i tak dalej. Ekspres do kawy znowu się zepsuł. Tragedia na skalę światową, bo jak tu nie funkcjonować bez kawy o godzinie siódmej czy ósmej rano? I inne przykłady. Dorota, nasza koleżanka z pracy, zaszła w ciążę, a zastąpi ją młoda praktykantka. Co prawda na chwilę, ale nawet taka zmiana czasami potrafi wywrócić pracę zespołu do góry nogami. A gdy już myślisz, że nic gorszego się przytrafić nie może, przychodzi mail z finansowego. Od przyszłego miesiąca wypłaty nie będą pierwszego, tylko piętnastego każdego miesiąca. I co teraz? Kredyt spłacany piątego przecież nie poczeka. Znów trzeba wszystko przeorganizować, bo zmiany, jak widać, nie pytają o zgodę. Tak wygląda życie. Zmiana za zmianą. Ciągle, bez przerwy. I choć czasem nas to irytuje, prawda jest taka, że w tej nieprzewidywalności jest też trochę uroku. Gdy zmiany przychodzą powoli, niemal niezauważalnie, uczymy się z nimi żyć, przyzwyczajamy się, adaptujemy. Jest to dla nas coś normalnego. Ale gdy uderzają znienacka, z dnia na dzień, z godziny na godzinę, a czasami wręcz z minuty na minutę, wtedy robi się zdecydowanie trudniej, bo przecież każdy z nas lubi swój porządek, swój mały, przewidywalny świat. I nagle pojawia się coś, co wszystko rozbija, wywraca plan do góry nogami. Irytujące, nieprawdaż? A jednak. A jednak paradoksalnie to właśnie zmiany pchają nas do przodu. Bez nich wszystko byłoby monotonne, przewidywalne do bólu. Świat stałby w miejscu, gdyby nie nieustanne falowanie. Czasem delikatne, a czasem bardzo burzliwe. I choć czasem mamy ochotę krzyknąć: dość już tych zmian, dość, niech się w końcu skończą, to doskonale wiemy, że właśnie dzięki nim życie wciąż się toczy. Każdy z nas inaczej radzi sobie ze zmianami. Czasem jesteśmy na nie gotowi, a nawet ich wyczekujemy, bo przecież zmiana pracy, przeprowadzka czy wakacyjna przygoda oraz długo oczekiwane dziecko mogą być bardzo ekscytujące. Innym razem przychodzą w momencie, kiedy jesteśmy zmęczeni, zestresowani, kiedy życie i tak już wystarczająco daje nam w kość. I wtedy nawet drobna zmiana może być jak kropla, która przelewa czarę goryczy. Ale są też osoby, dla których zmiany są szczególnie trudne. Nie chodzi tu tylko o wielkie życiowe przewroty, a nawet o drobne odstępstwo od planu, od wyobrażenia. Ono właśnie może wywołać lawinę emocji. Tak często dzieje się u osób z syndromem dorosłych dzieci alkoholików. Dla nich poczucie kontroli nad rzeczywistością to coś więcej niż wygoda, to bezpieczna przystań. Kiedy świat był nieprzewidywalny w dzieciństwie, próba kontroli nad dorosłym życiem staje się sposobem na poczucie bezpieczeństwa. A każda nieoczekiwana zmiana to jak uderzenie w mur tej delikatnej konstrukcji. Skąd bierze się taka nadmierna potrzeba kontroli?
Już śpieszę z odpowiedzią. Wyobraź sobie dziecko, które dorasta w domu, gdzie nic nie jest pewne. Takie dziecko nigdy nie wie, w jakim stanie wróci rodzic. Czy będzie spokojny, czy wściekły. Czy będzie rozmowa, czy też krzyki. Czy będzie kolacja, czy chaos. Czy tata wróci z imprezy tak pijany, że ledwo będzie stał na nogach, czy może trzeźwy i bardzo wesoły. Dziecko nie ma wpływu na to, co się dzieje. Świat dorosłych przypomina mu nieprzewidywalną burzę, której nie da się zatrzymać. Więc żeby jakoś przetrwać, zaczyna budować swój własny wewnętrzny świat. Taki, w którym wszystko jest uporządkowane, przewidywalne i przede wszystkim pod kontrolą. Z czasem ta umiejętność staje się jego sposobem na życie. To, co kiedyś dawało mu poczucie bezpieczeństwa, teraz przeradza się w sztywną potrzebę trzymania wszystkiego w ryzach. A spontaniczność? Luz? Czasem nie ma na nie miejsca, bo wiążą się ze zbyt dużym ryzykiem, że znowu pojawi się chaos, że coś wymknie się spod kontroli. Gdy dorosłość wchodzi na scenę, ten wypracowany mechanizm, choć bardzo często nieświadomy, nadal dyktuje zasady gry. Wyobraź sobie osobę, która w pracy musi mieć wszystko zaplanowane na tip-top, która kontroluje każdy detal i nerwowo reaguje, gdy coś wymyka się spod jej kontroli. Dla innych może to wyglądać jak nadmierna sztywność czy brak zaufania, ale dla niej to kwestia przetrwania. Jak wtedy, kiedy była dzieckiem i chaos groził całemu światu. Czasem to właśnie ten wewnętrzny strażnik porządku sprawia, że trudno jest zbudować prawdziwe, bliskie relacje. Bo gdy wszystko musi być pod kontrolą, trudno oddać się spontaniczności i prawdziwemu zaufaniu. Trudno zbudować ten taki luz. I chociaż zewnętrznie wszystko wygląda na uporządkowane, w środku może to być ciągła walka z niepokojem, który nigdy do końca nie znika. To był jeden z tych momentów, które zmuszały dziecko do dorastania szybciej niż powinno. Brakowało wtedy tej beztroski, luzu i czasu na zabawę, które dla każdego dziecka jest jak tlen. Zamiast swobodnej radości pojawiało się napięcie, a zachowanie dziecka często odbierano jako niechęć do współpracy, opór przed słuchaniem innych czy uporczywe trzymanie się własnych planów. Ale to nie był bunt na złość. To była cicha, ukryta obrona. Strach właśnie przed zmianą. Zwłaszcza tą gwałtowną, niespodziewaną, której nie dało się przewidzieć ani kontrolować. Brak wpływu na to, co się dzieje, wywoływał chaos i burzył złudzenie stabilności. To była ta smutna pętla, z której trudno było się wydostać. Ta gwałtowna zmiana i potrzeba kontrolowania wszystkiego były czymś, co narodziło się w dziecięcych myślach. W tym przekonaniu, że jeśli tylko uda się mieć wszystko pod kontrolą, świat znów stanie się bezpieczny. Dlatego reakcje na nieoczekiwane sytuacje były przesadzone. To była czysta reakcja, bezwarunkowa i podświadoma, jak bunt przeciwko chaosowi, którego dziecko nie potrafiło zrozumieć ani oswoić. I choć wtedy to było jedyne, co mogło zrobić, Nieraz potem żałowało swojego zachowania. Patrząc na to z dystansu, na chłodno, cała sytuacja wydawała się dziwna, a reakcje bardzo często przesadzone. Ale trzeba pamiętać, że takich momentów było w życiu dziecka bardzo wiele. Te doświadczenia zostawiły trwały ślad w jego umyśle i ciągnęły się za nim przez całe życie, a u niektórych mogą wciąż ciągnąć się cały czas. Pozbycie się tej trudności w radzeniu sobie ze zmianami nie jest łatwe. Nawet kiedy już znasz syndrom D D A. A co jeśli nie wiesz, że go masz? Jak walczyć z tym, co wydaje się nie do pokonania? Jak się z tym zmierzyć albo wreszcie pokonać? Gdyby odpowiedź była prosta, to dałbym Ci gotową receptę, ale niestety nie jest. Zmiany zawsze były dla mnie częścią życia, ale jednocześnie były dla mnie wyzwaniem. Lubiłem mieć niemal wszystko pod kontrolą, rozpisane w głowie jak scenariusz filmu. Czy zdarzały się małe odstępstwa? No oczywiście, jasne. Mogłem je oczywiście zaakceptować, kiedy sam na nie się godziłem, ale te nagłe, drastyczne, to już zupełnie inna historia. Co więcej, swoje plany najczęściej trzymałem tylko dla siebie. Nie dzieliłem się z nimi ani z rodziną, ani ze znajomymi. Mój plan, moja tajemnica. Często bywało tak, że już na początku tygodnia miałem w głowie swój plan na piątkowe popołudnie. Zwłaszcza gdy byłem starszy. To był mój scenariusz, skrzętnie ułożony i dopracowany. Ale tylko mój. Wielokrotnie nikt z rodziny czy znajomych nie znał tych szczegółów. Dla mnie plan to był plan, a po co go rozgłaszać? Miałem go realizować, punkt po punkcie, a nie chwalić się tym, co ja sobie wymyśliłem. A wtedy nagle, jak grom z jasnego nieba, pojawiał się ktoś z własnym, zupełnie innym pomysłem. Znajomi, a z czasem dzieci, żona, każdy z własnym scenariuszem, którego ja nawet nie znałem. I choć czasem taki spontan potrafił mnie naprawdę cieszyć, to jednak te nieoczekiwane zmiany, te nagłe zaburzenia planów wywoływały we mnie pewną burzę emocji. Raz sobie z nimi radziłem, a raz nie. Coś w mojej głowie od czasu do czasu eksplodowało, a potem wybuchało w czynach, które z perspektywy czasu często wydawały mi się irracjonalne. Niestety dopiero po fakcie dostrzegałem, jak bardzo przesadziłem. Fakty już wtedy nie mogły się zmienić, a ja musiałem zmierzyć się z konsekwencjami swojej reakcji. Oczywiście takich sytuacji nie było wiele w moim życiu, żeby to od razu nie było, że to codziennie mi się przytrafiało. Niemniej kilka takich sytuacji w życiu miałem. Chcę opowiedzieć historię, z której do dziś nie jestem dumny. Mowa o pewnym wakacyjnym wyjeździe, który miał miejsce jakieś, myślę, dziewięć dziesięć lat temu. Tam, gdzie nagłe zmiany i inne objawy D D A zebrały się razem, wywołując prawdziwą burzę. To był prawdziwy zapalnik, taki dynamit w mojej głowie. Byłem wtedy z żoną, dziećmi i kilkoma znajomymi na wakacjach w Chorwacji. Sam wyjazd był naprawdę udany.
Starałem się wyluzować i dobrze się bawić i długo to się udawało. W drodze na Chorwację zatrzymaliśmy się na nocleg w Mariborze. Miejsce może nie było idealne, nie było o wysokim standardzie, ale byliśmy sami, co dawało mi spokój. Sami to znaczy ja, moje dzieci i żona. W jednym pokoju oczywiście. W drodze powrotnej mieliśmy się zatrzymać na nocleg w Lublanie. Zakładałem, że będzie to hotel, tak sobie to wyobrażałem, takie myśli miałem, bo tak odebrałem ustalenia od koleżanki. Cały wyjazd organizowała właśnie ona. Wszystko było dopięte na ostatni guzik. Jednak na miejscu okazało się, że zamiast hotelu trafiliśmy do hostelu. Z rodziną mieliśmy dzielić pokój z zupełnie obcą parą z Anglii. Warunki były dalekie od tych, jakie sobie wyobrażałem. Wszystko nagle się zmieniło i nic nie było tak, jak miało być. Dla mnie to był prawdziwy dramat, prawdziwy koszmar. Niestety poszedłem spać gdzie indziej. Nie byłem w stanie spać w hostelu z obcymi osobami. Odpowiedź przyszła kilka lat później. Latem dwa tysiące osiemnastego roku, gdy po raz pierwszy usłyszałem o syndromie dorosłych dzieci alkoholików. Czytając o objawach, przypomniałem sobie tamtą wakacyjną sytuację z Chorwacji, a raczej z powrotu z Chorwacji i wiele innych momentów z mojego życia, które do tej pory wydawały się niezrozumiałe. Tamten wybuch, może i głupi, może i nieodpowiedzialny, nagle zaczął nabierać sensu. Byłem w tamte wakacje przebodźcowany, zmęczony i całkowicie zagubiony. Ta nagła zmiana rozbiła moje starannie ułożone plany, jak burza niszcząca spokojny krajobraz. Nie potrafiłem sobie z tym poradzić. Czułem się jak rozbitek na morzu nieprzewidywalności. I tak jak już wspomniałem, zamiast spać z rodziną, poszedłem do auta i tam spędziłem noc. Auto zaparkowałem w jakimś podziemnym pobliskim parkingu. To była męcząca noc, nieprzespana, dziwna dla innych i dla mnie także. Dopiero kiedy poznałem syndrom D D A, wszystko zaczęło mieć jakiś sens. Wreszcie zrozumiałem, że moje reakcje sięgają głęboko do dzieciństwa, do życia z ojcem, który nadużywał alkoholu. To tam zakorzeniły się te trudności z kontrolą emocji. W dzieciństwie niemal każdy wyjazd z ojcem kończył się jakimś ekscesem. Taki schemat miałem zakorzeniony, lecz nieprzepracowany do tamtej pory, to jest do tego dwa tysiące osiemnastego roku. W takim nagłym wydarzeniu nie ma reguł ani przewidywalnych momentów. Nigdy nie wiesz, kiedy odpalisz dynamit i wybuchniesz. To było najgorsze, bo myślałem, że znałem siebie, a jednak nie do końca. Ale to był dopiero początek drogi. Po dwa tysiące osiemnastym roku musiałem nauczyć się, jak walczyć z tym wrogiem i jak znaleźć sposoby, by nad sobą panować. Wielka zmiana wydarzyła się we mnie, gdy odkryłem, co naprawdę dzieje się z moimi emocjami i reakcjami. Zagłębiając się w temat syndromu D D A oraz D D D, zrozumiałem, że wiele moich problemów sięga dzieciństwa. Bycia synem ojca, który nadużywał alkoholu i fundował nam czasami różne dziwne przygody. Co gorsza, nigdy nie wiedziałem, kiedy nastąpi ten wybuch.
Ta reakcja na nieprzewidywalną zmianę, jakby odpalenie dynamitu. To coś we mnie cały czas się działo i nie wiedziałem, co tak naprawdę jest. Tam nie było żadnych reguł. I właśnie podkreślam to, bo to jest bardzo istotne. Nie ma tam reguł, ale to nie był koniec. Wiedziałem, że muszę się tego nauczyć, wypracować swoje sposoby, bo wroga, nawet jeśli jest niewidoczny, trzeba poznać. Trzeba dużo o nim wiedzieć, żeby móc go pokonać albo sprytnie obejść. Omawiane syndromy stały się dla mnie tym niewidzialnym przeciwnikiem, z którym walczę każdego dnia. Wiedza o nich pozwala mi radzić sobie lepiej. Daje mi siłę, by na bieżąco dawać upust emocjom i nie dopuszczać do ich kumulacji. To był prawdziwy przełom, bo właśnie odkryłem coś, co do dzisiaj mi pomaga. Nauczyłem się też, że często wyolbrzymiam problemy, nadając im większą wagę niż naprawdę mają. Ale wróg nie śpi, nie stoi w miejscu. Ciągle się rozwija i knuje swoje plany. Na szczęście teraz znam go lepiej i wiem, że ma mniejsze szanse, by mnie pokonać. Chcę, żebyś wiedział, że moje doświadczenia i strategie mogą być ważne także dla Ciebie. Kiedy już zrozumiesz, co Ci dolega, będzie Ci łatwiej reagować zawczasu. Będziesz lepiej rozumieć swoje uczucia i emocje, chociaż to nie koniec walki. Bo trzeba być czujnym. I ja jestem i Tobie też polecam bycie cały czas czujnym. Na szczęście nie miałem już tak drastycznych odjazdów i robię wszystko, by ich unikać. I wierzę, że dam radę sobie z tym i skutecznie będę sobie z tym radzić. Zmiana nadal bywa trudna, czasami bolesna. Burzy nasze plany i wytrąca z równowagi. Ale dziś patrzę na nią inaczej. Widzę w niej szansę, nowe możliwości, inny punkt widzenia, bo to my decydujemy, co z tej zmiany weźmiemy. I tego życzę także Tobie, żebyś w każdej zmianie dostrzegał szansę, a nie tylko zagrożenie, bo choć nie mamy wpływu na to, kiedy przyjdzie, mamy wpływ na to, co z nią zrobimy. A liczę, że czytając mojego bloga, słuchając moje podcasty, będziesz lepiej mógł sobie z tym, jeżeli masz syndrom D D A, lepiej radzić. Będziesz, e, być może korzystał z moich podpowiedzi. A na dzisiaj myślę, że to już wszystko. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka i do następnego razu.
Tekst, który Państwo wysłuchaliście, pochodzi ze strony skrzywdzone dziecko kropka p l. Dziękuję za wysłuchanie. Dziękuję również za wsparcie na Patronite, bo dzięki temu wsparciu możemy dla Was przygotowywać kolejne nagrania. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Zapraszam na kolejny odcinek. Szymon Dobik.